O kurde. O kurde, stary.
W dzisiejszym odcinku zapraszam Was na custom personalizację tych oto właśnie butów Nike Air Force One, a wykonam je specjalnie dla Reziego. Na samym końcu oczywiście zobaczycie jego reakcję. Dawajcie sprzęt.
Uh, uh, they try to kill me, but I never die. I'm aiming cannons that they dome till I'm in the sky. And I ain't stopping on the mission till it's realized. And rappers claiming that they real, spitting real.
Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony CzugA i witam Was w kolejnym odcinku. Powiem Wam szczerze, mega się stresuję przy tym customie, bo chciałbym, żeby wyszedł naprawdę dobrze. Jak zawsze na początku część rzeczy już mam przygotowanych. Pewnie zauważyliście, że mam dwa kolory, czyli czarny i pomarańczowy na przebitkach. Główny zamysł jest taki, że motyw powstanie tylko i wyłącznie przy pomocy tych dwóch kolorów. Chcę, żeby był trochę związany z enduro i z elementami również związanymi z samym Rezim. Będę musiał dużo grafik przygotować na laptopie, do wycięcia właśnie na ploterze, dlatego ploter też już jest przygotowany, a do tego wszystkiego będzie nam potrzebna folia samoprzylepna. Zanim przejdziemy do przygotowywania samych butów, mam dla Was informację. Kiedy otrzymałem ten srebrny przycisk na sto tysięcy subskrypcji, bardzo często pisaliście, żebym go po prostu skustomował. Jeżeli chcecie, żeby był spersonalizowany, to piszcie to w komentarzach, zostawiajcie łapki w górę i pamiętajcie o subskrypcji, jeżeli tego jeszcze nie robicie. Koniecznie z dzwoneczkiem, żeby nie pominąć kolejnych materiałów, bo mam ciekawy na niego pomysł. Szykujmy buty.
I'm blacking out like I forgot to pay the light bill. You hear the thunder when I write, but my sight's still on the one who gave life and who sterilized. On his return, I wheelchair like I'm paralyzed. Until then, I spit nothing but the straight truth. If Jesus with me, there ain't nothing that I can't do. And through the rumors.
Teraz, żeby od razu nie zdradzać Wam całości projektu, pokażę Wam, jak będą rozłożone kolory właśnie czarny i pomarańczowy na całym bucie. Tak przedstawia się rozkład kolorystyczny, ale tutaj, moi drodzy, mam już wszystkie warstwy, które są przygotowane, ale będę wszystko zdradzał stopniowo. Kolor czarny wleciał już na buty, pewnie będą jeszcze jakieś minimalne poprawki, ale teraz przejdziemy do koloru pomarańczowego.
Po takiej rozgrzewce możemy zacząć kolejny dzień. Buty wyschły, więc teraz możemy przejść do tak zwanego szablonowania. Teraz przyszedł czas, aby pokazać Wam, jak będzie wyglądała jedna ze stron butów. I takie właśnie elementy będą zdobiły zewnętrzną stronę butów, czyli mamy tutaj elementy, które można było zobaczyć na sklepie Reziego, również troszeczkę enduro, no i nowe logo Rezi. Teraz te wszystkie grafiki, które widzieliście, muszę przerobić na krzywe, tak żeby ploter był w stanie wyciąć to wszystko w formie naklejki. Elementy mamy już rozstawione w programie do plotera, dlatego teraz czas wszystko wyciąć. No i oczywiście nigdy nie może się obejść tak, żeby nie było jakichś problemów. Ploter troszeczkę zaczął wariować i poszarpał grafikę. Będę musiał zobaczyć, czego mi brakuje, dociąć ewentualnie te elementy, no i zobaczyć, czy po prostu całość będzie mi odpowiadać. Tak na chwilę obecną prezentują się buty z naklejkami. Jeszcze muszę tutaj akurat opalarką przygrzać, żeby wszędzie ładnie ta folia podochodziła w pory skóry. Po tej stronie już Wam zdradzę, będzie po prostu takie mniejsze, znaczy mniejsze, większe logo Rezi, które będzie na czarno i będzie ono łączyło się z tym i z tym płatem skóry. W takim razie dogrzewam i zaczynamy malować. Myślę, że buty swoje odpoczęły, dlatego teraz możemy zabrać się za języki, które nie są jeszcze gotowe. Tutaj akurat będzie dosyć prosty temat, ponieważ znaczek tutaj u góry pomalujemy na kolor pomarańczowy, a ogólnie cały język będzie w kolorze czarnym. I tak będą tutaj sznurówki, które będą ładnie wybijały się z całego buta. Myślę, że powinno wyglądać to całkiem spoko. Języki mamy już pomalowane, teraz muszą dobrze wyschnąć. Został mi taki przedostatni etap. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, na projekcie były takie delikatne kropeczki pomarańczowe. To miała być taka imitacja, powiedzmy, piasku, takie dodatkowe ozdoby z jednej strony butów i z drugiej strony butów. Dlatego zobaczcie, jak to będzie wyglądać. To zrobię delikatnie pędzelkiem. No a ostatni etap, no to lakier, a wszystko postaram się, żeby było w macie, żeby te buty tak się nie błyszczały, ale żeby były takie stonowane.
Buty dla Reziego skończone, dlatego zapraszam Was teraz na oficjalną prezentację, a na końcu zobaczycie jego reakcję. Kolejny custom Nike Air Force One zakończony, tym razem buty zostały wykonane dla Reziego. Główny motyw kolorystyczny to czarny i pomarańczowy. Po zewnętrznej części butów można zobaczyć bardzo charakterystyczne grafiki, które kojarzą się z Rezim i w tym jego nowe logo Rezi. Po wewnętrznej części butów pokusiłem się na umieszczenie większego logo Rezi wtopionego w jeden z płatów skóry, a całość została wykończona delikatnym matowym finisherem.
CzugA, moi mili, jest to taki twórca na YouTubie, który customuje rzeczy. Zaproponował, by strzelić naprawdę bardzo fajne buciki. No jestem ciekaw właśnie, jak to będzie wyglądało. O kurde. O kurde, stary. Summer vibes.
Ale zajebiste.
Ej, mega fajne. No.
Widzisz w ogóle ten, to enduro, tak?
Na kozaku, ta. Zarąbiste.
Rezi nawet jest.
Ja pierdykam, trzymaj. O stary. Kawał dobrej roboty. Ja pierdziu, ale detale dobre. Mega odwalone, ej.
No, super są.
Zajebiste. CzugA naprawdę. Szacuneczek. Ej, ale co jak co? Wiesz co jest zajebiste, że są takie brudne są, nie? Że są takie pochlapane tym pomarańczowym. I to fajnie fituje. I super, że jest połączenie Enduro Style'a z oficjalnym logo nowym, Summer Vibesem, no w ogóle kosmos. Nie miałem, nie miałem nigdy customowych butów, moje pierwsze customowe buty. Zajebiste. CzugA naprawdę, mistrzostwo. Dziękuję pięknie, z całego serduszka. Świetne są.
Obserwujcie mojego Instagrama, aby śledzić kolejne projekty, link macie w opisie i obejrzyjcie koniecznie poprzedni odcinek, w którym customowałem dysk twardy, który świeci w ciemności. Na razie, trzymajcie się, cześć!